Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w takim króciutkim odcineczku. Chciałam Was po prostu poinformować o tym, że biorę udział w trzeciej już edycji konkursu na największe warzywo, tudzież największego plona. I chciałabym Was też zachęcić do udziału w tym konkursie, ponieważ do konkursu może przystąpić każdy amator ogrodnik, taki amator jak my. Trzeba tylko spełnić kilka bardzo ważnych warunków. Po pierwsze, jest to konkurs dla youtuberów, także musicie posiadać jakiś tam kanał na YouTubie. Nie jest konieczne posiadanie żadnego kanału z dużą ilością subskrybentów. Możecie po prostu założyć swój kanał na YouTubie, na którym będziecie publikowali filmy do konkursu. Zaraz Wam powiem dokładnie, o co chodzi z tymi filmami. No ale kanał jest potrzebny po to, żebyśmy my też mogli zweryfikować, my, czyli uczestnicy, inni uczestnicy konkursu, czy tam się wszystko zgadza, jeżeli chodzi o warunki tego konkursu. Także po pierwsze, musicie być youtuberami. Niezależnie, czy to będzie dopiero początkujący kanał, czy już jakieś macie doświadczenia na YouTubie, ważne, żeby ten kanał posiadać. Po drugie, nagrywacie taki film, jak ja teraz nagrywam, bądź gdzieś w jakimś dłuższym odcinku zaznaczacie. Chodzi o to, żeby poinformować też inne osoby, że bierzecie udział w tym konkursie i taki film z taką informacją musi trafić na Wasz kanał najpóźniej do pierwszego maja. Ten film musicie też oznaczyć, żebyśmy wiedzieli, że uczestniczycie w konkursie, więc tagujecie w tym filmie albo kanał Dziki w Ogrodzie, albo nasz kanał Daleko w Polu. No i teraz hodujecie Wasze warzywka. <laughs> W tym roku to już jest trzecia edycja tego konkursu. W tym roku bierzemy udział w pięciu kategoriach. Nie jest konieczne branie udziału we wszystkich pięciu kategoriach. Możecie wziąć w, tylko w jednej kategorii, ale możecie też wziąć w pięciu. Kategorie są następujące: dynia, cukinia, pomidor, cebula i burak. Także te pięć kategorii bierze udział w konkursie i hodujecie Wasze warzywo. Następnie nagrywacie film, jak to warzywo ważycie. Nie mierzycie, bo tym razem nie chodzi o to, żeby zmierzyć swojego największego, tylko żeby go zważyć. Także ważycie swoje plony, nagrywacie z tego odcinek, ale uwaga, nie publikujecie go na razie na swoim kanale. Ten odcinek zostanie opublikowany przez wszystkich uczestników konkursu, wszyscy w jednym terminie, czyli w dniu trzydziestego pierwszego października o godzinie osiemnastej. Wszyscy uczestnicy konkursu o tej samej godzinie emitują film ze zważenia swoich plonów i następnie w okresie do maksymalnie dwóch tygodni po emisji tych wszystkich odcinków, które zostaną dodane na jedną playlistę, na naszym kanale, na kanale Daleko w Polu, zostanie em, wyemitowany odcinek, <laughs> zostanie nagrany odcinek, w którym podsumujemy konkurs i wyłonimy laureatów. No i teraz oczywiście zapytacie, jakie są nagrody w tym konkursie, no bo skoro się ktoś pisze na udział w konkursie, to też oczekuje nagród. Z racji tego, że fundatorami nagród w tym konkursie jest kanał Dziki w Ogrodzie, a oni to są straszne sknery, więc nagrodą w tym konkursie jest nic. Nie dostajecie nic. No, taki dziwny konkurs, w którym tak naprawdę nie ma nagród. Taką nagrodą jest po prostu to, że robimy coś wspólnie, że zachęcamy się, słuchajcie, do tego, żeby hodować warzywa w naszych ogródkach, żeby jakoś tam się zmobilizować, żeby też troszeczkę, wiecie, takiego dodać do tego wszystkiego no, motywacji, nie? Żeby, żeby też postarać się o to, żeby te nasze plony były jak najlepsze, jak największe. Ale głównie chodzi o to, żebyśmy mieli razem z tego wszystkiego fan i żeby pokazać, czyli radość, żebyśmy mieli z tego wszystkiego radochę i żeby pokazać innym, że można coś zrobić wspólnie, że nie tylko trzeba pod sobą dołki kopać, ale można działać wspólnie i fajnie się przy tym bawić. Także moi drodzy, wszystkie najważniejsze informacje, jeżeli czegoś jeszcze zapomniałam dopowiedzieć, znajdziecie oczywiście w opisie pod naszym filmem, także koniecznie tam zajrzyjcie. No, a ja zachęcam Was do udziału w konkursie i na dzisiaj się z Wami żegnam. Zapraszam Was na czwartek, na główny odcinek. Także trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!